Noran, zwany Synem Nocy. Dla jednych odmieniec skażony mrokiem, dla innych chłopak nieznający rodziców. Czy musiał dołączać do ciemnych noży gildii zabójców ukrytego miasta? Jednak to oni go wychowali i nadali życiu sens. Czy musiał stanąć na czele armii okrutnego Semaela, arcymaga mroku, zostając jego czempionem? Niektórzy twierdzą, że chciał, jednak tą decyzją uratował przyjaciela i mentora. Czerpiąc siłę z mitycznego drakonionu, wybijał zastępy w bitwie wszystkich ras. Czy to litość sprawiła, że uległ mrocznej skazie, by przegrać pojedynek ze Słoneczną Panią? Dlaczego znów sięgnął po moc demonicznego Burgala, pomagając w zdobyciu twierdzy Nemedor? Ponoć potęga uzależnia, lecz ilu mężów i synów ocaliła jego niepowstrzymana szarża? Co byś zrobił, gdyby miłość twego życia nagle okazała się siostrą z twej krwi i przyszłą królową Amadal? Ten, który zdecydował się iść mroczną ścieżką, chroniąc na dnie duszy okruchy światła. Noran, syn nocy.
Wejdź w mrok, zdecyduj sam.